Widzowie, będzie taki odcinek w Robla, ponieważ jak pewnie widzicie, od 2 tygodni nie było filmiku. <clears throat> A to dlatego, że w ogóle nie mam pomysłu, co nagrać. Znaczy, jeżeli chodzi o to, to ja w ogóle nie mam co nagrywać. <clears throat> Nie mam pomysłu na nagrywania. Co nagrać ogółem. Oj, nawet wy nie wiecie, jak ja długo nie grałem w Robloxa. Na telefonie. Oj, wy nie wiecie. Wpieprzaj. Oczywiście nie będę grać w 10 minut. Jakieś 4-5 minutek, nie wiem. Bo kurde no. A wy dopiero chcecie pod koniec lutego ten odcinek z Minecrafta, także. A jest szef nafty. Tak właściwie to w jakiś czas 7 nafty. Czyli będzie już 7 nafty, kurde. 7 nafty, jak ja nie lubię tego dnia. Kurde no. Nudy, nudy, nudy i nudy. Nudy, nudy i jak widzicie, jeszcze raz nudy. Bo dużo pingu. Dlatego tak laguje mi gra. Nie dlatego, że mam słaby telefon, po prostu ma ping. Kurde. Opóźnienie jest bardzo duże, no. Ech. Jestem ciekaw, kiedy wy pamiętacie, kiedy ostatnio miałem dobry internet. Zresztą nie chodzi o to, chodzi o ten ping. Wysoki według mnie jest. Jeszcze tego kulera wodnego. I wiatraki.
No i mamy nowy komputer. Kurwa. Cudowny, nowiutki komputerek i to będzie, kurde, tyle.